Vera rebus vocabula restituantur. Należy przywrócić rzeczom nazwy prawdziwe. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale ApologeticumTV, gdzie chciałbym skomentować taką decyzję dość kontrowersyjną byłego już prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena. Otóż pod koniec swojej kadencji, 19 stycznia, mamy już ponad miesiąc od tej decyzji, postanowił wstąpić do masonerii. Czy jest tego świadomy, czy nie? No raczej to, co obserwowaliśmy jako jego postępująca demencja, świadczy o tym, że częściowo nie jest tego świadomy. Być może po prostu odpowiedział na czyjeś zaproszenie. Nie wiadomo, co nim w zasadzie kierowało, ale jednak do tego doszło. Dawniej byłby za coś takiego ekskomunikowany. Dzisiaj raczej będziemy mówić o grzechu ciężkim. Co nie wyklucza tego, że Kościół wciąż negatywnie odnosi się do masonerii, ma negatywny stosunek jednoznacznie. Warto jednak tutaj omówić tę sprawę szerzej. Zanim jednak do tego przejdę, chciałbym Państwu opowiedzieć w dwóch słowach o tym, co wisi za mną. Mianowicie dostałem w prezencie od wydawnictwa Dębogóra kalendarz na bieżący rok i uważam, że jest naprawdę ładny. Jest to bogata paleta kolorystyczna. Są ryciny przedstawiające chociażby Matkę Najświętszą i oczywiście tradycyjny układ kalendarza. Myślę, że ten kalendarz jest dobrym wyborem, jeżeli chodzi o śledzenie na bieżąco tradycyjnej liturgii, ale także po prostu chociażby tego, że patrzymy na ścianę w piątek i widzimy taki mały symbol rybki, wiemy, że jest post, przypomina nam o tym, że jest post, że jest piątek. Są oczywiście też najważniejsze święta, tradycyjny przede wszystkim układ liturgiczny i myślę, że warto ten kalendarz polecić. Ja dostałem swój w prezencie i też chciałem się z Państwem podzielić takim kalendarzem. Myślę, że jeżeli napiszecie pod spodem, pod tym materiałem o tym, że chcecie taki kalendarz otrzymać, chociaż wiem, jest już luty, ale może ktoś jeszcze z Państwa kalendarza nie nabył, a może komuś ten się podoba, a może wiecie, że ktoś z Państwa bliskich kalendarza jeszcze nie nabył i chcecie mu go po prostu sprezentować. Ja oddam go Wam oczywiście w prezencie. Jeżeli ktoś będzie chciał mi za to na przykład odwdzięczyć się, chociażby za koszty wysyłki, to może to zrobić na przykład kupując mi kawę przez portal Buy Coffee, link w opisie i w komentarzu. Jeżeli nie, nie przejmujcie się, to jest tylko symboliczny prezent dla Was, dla moich stałych widzów. Wrócę jednak Tutaj do komentarza na temat tego wydarzenia, o którym mówiłem Państwu przed chwilą. Zdecydowałem się skomentować to, co zrobił Joe Biden z tego prostego powodu, że wokół tego tematu krąży dużo różnych sprzecznych stanowisk. Sam przez chwilę myślałem, że raczej Joe Biden będzie ekskomunikowany za to, co zrobił, ale skonsultowałem tę sprawę z księdzem z Bractwa Świętego Piusa X i okazało się, że no jednak w kwestii dyscypliny, wiadomo, papież ma prawo, czy ten, czy inny, ingerować i może te decyzje podejmować takie, że jednak nastąpi pewna zmiana tutaj w tej wykładni. Szkoda, bo ja mam osobiście wrażenie, że będzie to pewną formą, może nie zachęty, ale niedostatecznego odstraszenia od tego typu decyzji. Joe Biden podjął decyzję, wydaje się, najgłupszą w swoim życiu, no bo jest u kresu tego życia, jest człowiekiem mocno posuniętym w latach. Za chwilę przyjdzie się z tym światem pożegnać. Ten czas płynie nieubłaganie i to nieważne, czy jest się młodszym, czy starszym, no ale mimo wszystko ten czas nadejdzie, więc w tej sytuacji, w której teraz jest, no moim zdaniem raczej nie mógłby otrzymać rozgrzeszenia, będąc w grzechu ciężkim, no bo jeżeli chcemy otrzymać rozgrzeszenie, to musimy za dany grzech żałować, czyli jeżeli ktoś jest w masonerii, ja tak przynajmniej uważam, powinien z tej masonerii wystąpić, żeby móc dostąpić, czy otrzymać po prostu rozgrzeszenie. Jeżeli on z tej masonerii nie wystąpi, no to ciężko tu mówić o jakimś żalu, że żałuję, że jestem w masonerii, no ale będę w niej dalej po spowiedzi. Więc no troszeczkę coś tutaj jest, czy byłoby nie na miejscu, byłoby to zdecydowanie niewłaściwe. Joe Biden odpowiedział na zaproszenie Wielkiej Loży najbardziej czcigodnego księcia Hall w południowej Karolinie i wstąpił do masonerii, właśnie w tamtej loży. I podczas prywatnej ceremonii wprowadzenia go do loży, jej wielki mistrz Victor Mayor przyznał Bidenowi, tu jest cytat, honorowe członkostwo w stopniu mistrza masońskiego. Więc Joe Biden został nie tylko członkiem masonerii, ale został honorowym jej mistrzem. Można powiedzieć, że to jest taki odpowiednik honoris causa, doktor honoris causa. To jest tytuł Master Mason. Wielki mistrz powitał go słowami z wielką przyjemnością: ja, Wiktor C. Mayor, 27. najczcigodniejszy wielki mistrz, witam naszego najnowszego członka w rodzinie Prince Hall. Prince Hall to jest taka loża masońska, która przynajmniej do tej pory skupiała w swoich szeregach ludzi o innej karnacji skóry niż moja. Tutaj będę niestety stosował pewne takie wybiegi, żeby nie zablokowano kanału, żebyście mogli Państwo te treści oglądać. Wiemy, że ostatnio kanał Dawida Mysiora spotkał się niestety z takimi represjami, że na tydzień zawieszono mu konto. Za co? Pytałem Dawida, powiedział, że za mowę nienawiści, ale nie wskazano konkretów.
Na czym ma polegać ta wątpliwa przyjemność wstąpienia do masonerii? Otóż członkostwo honorowe nie wymaga wprawdzie przechodzenia kolejnych stopni wtajemniczenia, no bo czy dałby radę w obecnym swoim stanie zdrowia angażować się w to i faktycznie się w to włączać? No raczej nie sądzę. Samo w sobie to członkostwo jest członkostwem rzeczywistym. Oznacza to, że Joe Biden nie tylko zdecydował się, aby zapamiętano go w tak haniebny sposób, o ile jest w ogóle, tak jak mówię, na tyle świadomy, żeby wiedzieć, co w ogóle zrobił, to ostatnie miesiące świadczą, bo ostatnie miesiące świadczą właśnie raczej o tym, że no, cierpi na jakąś głęboką demencję. No, jest to pewnego rodzaju igranie z ogniem, tak? Ponieważ ryzykuje w tym przypadku, tak jak mówiłem wcześniej, swoim życiem wiecznym, bo jest u kresu życia. Kościół katolicki nieprzerwanie od 1917 roku, mówimy tutaj o kodeksie prawa kanonicznego, wprost potępiał masonerię i nakłada na nią karę ekskomuniki, ale to jest kodeks prawa kanonicznego, również było tak we wcześniejszych dokumentach, które się ukazywały i mamy tu chociażby dokumenty tego typu. Jeżeli chodzi o prawo kanoniczne, to dodam jeszcze, że to był konkretnie kanon 2335. Przechodząc jednak do dokumentów papieskich, no to możemy tu wymienić tylko kilka reprezentatywnych, bo chodzi o to, że tych dokumentów jest znacznie, znacznie więcej. Osobiście słyszałem kiedyś taką opinię, że łącznie potępiono masonerię około 400 razy. To są dokumenty oficjalne, te, które teraz Państwu przytoczę. In Eminenti, 1738 rok, Klemensa XII, Providas Romanorum, to jest 1751 rok, Benedykta XIV. Etsi Multa, 1873 rok, błogosławionego Piusa IX, patrona zresztą naszego kanału. Humanum Genus, 1884 rok, Officio Sanctissimo, 1887 rok, Dal Alto, 1890 rok, Custodi di Quella Fede, 1892 rok, Inimica Vis, 1892 i Preclara Gratulationis, 1894 rok, wszystkie Leona XIII, a także Une Voice Encore, czy Encore, 1907 rok, świętego Piusa X. Więc to jest taka próbka, jakie było stanowisko Kościoła dotychczas. Jak widzimy, i prawo kanoniczne, to wcześniejsze, i cały szereg encyklik nie pozostawiały wątpliwości, że masoneria jest największym wrogiem Kościoła i Kościół surowo nie tylko przestrzegał przed wstępowaniem w jej szeregi, ale również karał tych, którzy ośmielili się wypowiadać Kościołowi wojnę, właśnie będąc w tej najgorszej z sekt. Późniejsze zmiany, jakie zaszły w kodeksie prawa kanonicznego, to jest kanon 1374 z kodeksu z 1983 roku i Tutaj już mowa jest o grzechu ciężkim. Mamy też numer 1448, to jest z 1990 roku. Podobnie zostało to wyrażone w dwóch deklaracjach Urzędu Doktryny Wiary. Quaesitum Est z 1983 roku Ratzingera oraz Dicasterium pro Doctrina Fidei z 2023 roku Fernandeza, tak? I możemy powiedzieć sobie otwarcie, że no, masoneria w tym momencie spotyka się z jakąś dużą dozą pobłażliwości, która no, nie będzie sprzyjać niczemu dobremu. W oświadczeniu na temat tego wydarzenia Loża podkreśliła, że służba Bidena jako prezydenta Stanów Zjednoczonych odzwierciedla podstawowe wartości najczcigodniejszej Wielkiej Loży Wolnych i Uznanych Masonów stanu Karolina Południowa, w tym braterską miłość, pomoc i prawdę. Według nich były prezydent Stanów Zjednoczonych w trakcie swojej prezydentury miał wykazać się wyjątkowym oddaniem i służbą dla Stanów Zjednoczonych Ameryki. Na czym ta służba i oddanie miały polegać, o tym za chwilę. Jego wkład miał przynieść znaczące korzyści obywatelom USA. Nie mogli się go wręcz nachwalić owi masoni, mówiąc o uznaniu jego wybitnych zasług dla Stanów Zjednoczonych Ameryki. I na czym te wybitne zasługi miałyby polegać? Odpowiedź jest prosta. Joe Biden przede wszystkim wspierał ideologię gender, jak i LGBT, cały ruch. Być może są to te owe znaczące korzyści, które mogli odnieść obywatele Stanów Zjednoczonych. Może chodzi raczej też o to, że oficjalnie, jawnie, publicznie agitował na rzecz aborcji. Doszło też do pewnego przypadku, w którym odmówiono mu udzielenia Komunii Świętej, najprawdopodobniej z tego powodu. Co więcej, nie tylko popierał aborcję, ale co gorsza, ustanawiał prawo sprzyjające dzieciobójstwu, bo tak należy mówić o aborcji. Na domiar złego podpisał ustawę potwierdzającą federalne uznanie małżeństw między przedstawicielami tej samej płci. My wiemy, że między przedstawicielami tej samej płci nie może być o czymś takim mowy. Myślę, że już tyle słów różnych padło tutaj, że żadne dalsze zabezpieczanie się chyba nie pomoże. I gdyby ten materiał miał spaść albo miał wyłączyć monetyzację, no to i tak się niestety tak stanie. No i czy tak wygląda oddana służba Joe Bidena, to możemy sobie odpowiedzieć na to jednoznacznie. To, co głosił, to na rzecz czego działał, to są po prostu masońskie wartości. Możemy jeszcze powiedzieć o trzech rzeczach, jakie osiągnął Joe Biden.
Mianowicie pierwszą z nich jest to, że stał się pierwszym katolickim prezydentem, przynajmniej nominalnie katolickim, prezydentem Stanów Zjednoczonych, który popadł w kary kościelne za wstąpienie do masonerii. Osiągnął coś jako pierwszy. Pytanie, czy jest to powód do tego, aby go za to chwalić. Druga rzecz to jest to, że stał się kolejnym z grona 15, w tym momencie 16, amerykańskich prezydentów masonów. Listę za chwilkę Państwu podam. Całość została zwieńczona tym, że dotychczas Wielka Loża najbardziej czcigodnego księcia Hall, taka nazwa tej loży, uchodziła za lożę skupiającą w swoich szeregach wyłącznie osoby o odmiennej karnacji niż ja, a on stał się pierwszym członkiem tej loży o karnacji takiej jak ja. No i wśród tych prezydentów, którzy wcześniej wstąpili do masonerii i oficjalnie zostali masonami, możemy wymienić chociażby George'a Washingtona, Jamesa Monroe, Andrew Jacksona, Jamesa Polka, Jamesa Buchanana, Andrew Johnsona, Jamesa Garfielda, Williama McKinleya, Theodora Roosevelta, Williama Tafta, Warrena Hardinga, Franklina Delano Roosevelta, Harry'ego Trumana, Lyndona Johnsona i Geralda Forda. Więc jak widzimy, to grono jest dosyć pokaźne. Stany Zjednoczone, no proszę Państwa, no nie da się tutaj tego inaczej skomentować. To jest kraj liberalny, kraj, w którym masoneria czuje się bardzo dobrze, czuje się jak w domu, ponieważ liberalizm sprzyja masonerii, sprzyja wolności słowa, wolności prasy, wolności wyznania i tym wszystkim innym fałszywym wolnościom. Nie sprzyja natomiast prawdziwej wolności religijnej, która mówi o tym, że jedyną prawdziwą wiarą jest wiara katolicka, jej należy strzec i państwo również powinno się do tego zaangażować, aby zapewnić jej możliwość wzrostu i dawać jej należytą ochronę. Tymczasem wolność religijna dzisiaj jest rozumiana zupełnie inaczej. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Polecam inne materiały na naszym kanale. Z Panem Bogiem!